Witamy w Paryżu po konferencji Koalicji Chętnych, po spotkaniu Koalicji Chętnych. Panie premierze, bardzo proszę.
Spotkali się przywódcy nie tylko europejscy, nie tylko z Unii Europejskiej. Byli także wysłannicy prezydenta Trumpa. Już tradycyjnie w tych spotkaniach uczestniczyli panowie Witkoff i Kushner, którzy w imieniu Stanów Zjednoczonych prowadzą negocjacje ze stroną ukraińską i przygotowują razem z Europejczykami pokój na Ukrainie. Jest oczywiście za wcześnie, żeby ogłaszać jakieś przesadnie optymistyczne komunikaty. Do pokoju potrzebna jest przede wszystkim pozytywna decyzja agresora o zakończeniu działań wojennych, ale właśnie po to, aby uzyskać skuteczną presję wobec rosyjskiego agresora, potrzebne jest uściślanie krok po kroku stanowiska wspólnego dla Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej oraz innych państw stowarzyszonych nieformalnie w koalicji chętnych, takich jak Kanada, Turcja, Norwegia, była także szefowa rządu islandzkiego. No, jest to coraz szersza grupa państw, która jest gotowa tworzyć tę koalicję, która z jednej strony ma doprowadzić do pokoju w Ukrainie, a później pilnować, aby ten pokój nie był naruszany i pilnować także procesu odbudowy Ukrainy. Jesteśmy z każdym tygodniem bliżej takich konkretnych rozwiązań. Dzisiaj także, chociaż to akurat wymaga pełnej dyskrecji, rozmawialiśmy już bardziej o szczegółowych rozwiązaniach, jak rozumiemy, akceptowanych także przez Waszyngton, jeśli chodzi o gwarancję bezpieczeństwa i rolę poszczególnych państw i Stanów Zjednoczonych, i państw europejskich. I to wygląda już naprawdę obiecująco i coraz bardziej konkretnie. Tak jak to wielokrotnie podkreślałem, Polska jest gotowa i na pewno zrealizuje wszystkie zadania dotyczące logistyki. Nie ma oczekiwania ze strony naszych partnerów obecności polskich wojsk na Ukrainie w żadnym z wariantów i o tym wielokrotnie już mówiliśmy. Natomiast udział Polski w zabezpieczeniu działań wszystkich państw, które będą wspierały Ukrainę, no ten udział będzie istotny i Polska tutaj pewną niedyskrecję popełnię. Polska będzie państwem wiodącym, jeśli chodzi o te kwestie logistyczno-organizacyjne. Każdy z zadań ma swojego jakby lidera narodowego i wśród tych czterech państw, które będą rozstrzygały, decydowały o tym, jak działać już po zakończeniu wojny, Polska jest jednym z państw wiodących. Ale to jest oczywiście bardziej Poważne zadanie i poważne wyzwanie, a nie jakiś powód do chwalenia się. Natomiast podkreślam, nasza obecność w całym procesie pokojowym musi być kluczowa i fundamentalna i taka będzie. Równocześnie, co jeszcze raz chcę podkreślić, nie będzie związana z obecnością polskich wojsk poza granicami kraju, znaczy w tym przypadku w Ukrainie. Rozmawialiśmy także o tym, w jaki sposób wspólnie działać na rzecz odbudowy Ukrainy, kiedy już pokój zostanie ustanowiony i tu było mi miło słyszeć, kiedy strona amerykańska dodawała, powiedziałbym, takiej odwagi i wiary we własne siły Ukrainie i wszystkim zebranym, mówiąc, że to Polska właśnie jest takim modelowym przykładem tego, że można podnieść się ze stanu upadku gospodarki, przeprowadzając ambitne reformy i prowadząc dobrze politykę gospodarczą przez lata i że Ukraina ma szansę, tu cytuję pana Kushnera, Ukraina ma szansę pójść polską drogą i osiągnąć takie sukcesy, jakie osiągnęła Polska. Trochę mi to przypomina takie przesłanie, które przekazywałem w takim nieformalnym orędziu noworocznym do Europejczyków Be Like Poland. I mniej więcej to samo powtórzyli dzisiaj Amerykanie. Drobna sprawa, ale zawsze jest to powód do satysfakcji, że nie tylko my widzimy, jak wielką drogę i pozytywną drogę przeszła Polska. Na pewno jeszcze w tym tygodniu, to już ustaliłem, będę rozmawiał z prezydentem o tym, jaka rola jest dla prezydenta, jaka jest rola dla rządu w tym procesie w dalszych dniach, także na pewno jeszcze w tym tygodniu dojdzie do naszego spotkania. Szczegóły będziemy jeszcze ustalali, ale właśnie przed chwilą zdecydowaliśmy, że w tym tygodniu do tego spotkania dojdzie. Będzie ten proces wymagał oczywiście kolejnych spotkań i tak jak powiedziałem, to był zresztą główny cel mojego wystąpienia, ale także kilku innych koleżanek i kolegów zebranych przy tym stole, którzy poparli to stanowisko. Jest, aby uzyskać efekty, o których mówimy, trzeba cały czas mocno naciskać na Rosję i dlatego z dużą nadzieją przywitaliśmy deklarację prezydenta Trumpa i z satysfakcją przyjąłem też taką gotowość, właściwie zgłaszaną przez wszystkich dzisiejszych uczestników spotkania, gotowość do wytwarzania tej presji na Rosję, włącznie z sankcjami, jeśli będzie taka potrzeba, aby skłonić Rosję do poważnego potraktowania tych wysiłków na rzecz pokoju. Podkreślałem, że Polska nie jest tu jakoś naiwnie optymistyczna, jeśli chodzi o stanowisko rosyjskie. Ja pozostaję bardzo sceptyczny, jeśli chodzi o dobrą wolę Rosjan, znaczy jej nie będzie i właściwie tutaj była co do tego zgoda. Natomiast presja, znaczy z jednej strony, i to jest ta podwójna presja, czyli rozbudowany międzynarodowy i solidarny system wsparcia Ukrainy teraz w czasie wojny i Realne gwarancje bezpieczeństwa na czas powojenny i równocześnie presja, włączywszy w to sankcje wobec Rosji na Rosję. W tym kierunku to będzie szło. Chcemy wszyscy wykorzystać ten moment, w którym no i Ukraina, i wszystkie państwa, które dzisiaj brały udział w tym spotkaniu, pokazują w jakimś sensie dobrą wolę. No bo nazwijmy rzecz po imieniu. Ukraina jest gotowa do kompromisu. A przynajmniej rozmawia poważnie i serio o kompromisie. I te warunki pokoju nie byłyby dla nikogo jakoś szczególnie upokarzające. Dlatego musimy jako wspólnota międzynarodowa zmusić Rosję, czy skłonić, nie chcę używać za mocnych słów, zresztą wiadomo, że musiałoby to być działanie wszystkich bez wyjątku państw działających w koalicji chętnych, ale zmusić czy skłonić Rosję do tego, żeby usiadła wreszcie na serio do stołu i rozmawiała o warunkach pokoju. Czy to się uda? Zobaczymy. Polska robi tutaj dobrą robotę i wszystko, co do nas należy, będzie realizowane.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeśli tak, to zapraszam do mikrofonu. Proszę o przedstawienie się. Śmiało, śmiało.
Tak, proszę.
<laughs>
<laughs>
Katarzyna Pyssa, Polsat News. Panie premierze, no próbujemy tutaj od samego początku tych negocjacji jakoś tak sobie zobrazować, mimo że wiem, że nie wszystko nam mediom będzie przekazane. Jak te gwarancje będą wyglądały? Powiedział pan premier o takich obszarach, tak, które będą miały swoje państwa wiodące. Czy tutaj no, może nam pan trochę bardziej szczegółowo wymienić, jakie to będą obszary? I druga rzecz, o którą jeszcze chciałam zapytać, bo też pan powiedział, że to będzie wymagało jeszcze kolejnych spotkań. No na pewno po reakcji Rosji będzie wymagało, ale czy tutaj to dzisiejsze spotkanie to już była taka kropka nad i, jeśli chodzi o amerykańsko-europejskie rozmowy o gwarancjach bezpieczeństwa? Czy tutaj już wszystko jest jasne, czy jednak jeszcze cały czas to jest w trakcie takiego doprecyzowywania?
Na żadne niedyskrecje Państwo mnie nie namówicie, ponieważ nieprzypadkowo ta część naszego spotkania dotycząca już konkretów, jeśli chodzi o gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy, była dyskretna i uznaliśmy, że jest opatrzona klauzulą poufności. Ale te gwarancje bezpieczeństwa, no bo kluczowe jest, aby w gwarancje bezpieczeństwa włączyły się wszystkie państwa, które uczestniczą w tym procesie, w tym Stany Zjednoczone. Tak naprawdę naszym zadaniem, i to tutaj może nie ujawniam jakiejś szczególnej tajemnicy, ale często widzę, że nie wszyscy widzą jakby ten główny cel spotkań, w jakich uczestniczymy. To jest utrzymanie pełnej solidarności w tej presji na Rosję transatlantyckiej.
Europa chce i dzisiaj Stany Zjednoczone przynajmniej deklarują, że także chcą współdziałać na rzecz realnych gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, a realne oznaczają zarówno możliwość odstraszania Rosjan od ewentualnie ponawiania agresji i wspólnej reakcji, gdyby do takiego ataku doszło. Mówię już po zawarciu pokoju. Więc i oczywiście mówi się w tych planach o tych gwarancjach bezpieczeństwa zarówno w powietrzu, na morzu, jak i na ziemi. I tak jak powiedziałem, i to o tym mogę i powinienem mówić otwarcie, jeśli chodzi o polskie zadanie, ono dotyczy działań poza terenem Ukrainy, a więc logistyka, zabezpieczenie jakby organizacyjne tych, którzy zdecydują się na bezpośredni udział w tych gwarancjach już na terenie Ukrainy. Także to, ale to co już powiedziałem na początku, jeśli chodzi o te konkretne propozycje, konkretne odpowiedzialności poszczególnych państw, co kto jest w stanie zapewnić, to tutaj posunęliśmy się bardzo, bardzo do przodu i dla nas najważniejsze jest to, żeby przy wszystkich, wiecie, i napięciach, emocjach, no domyślacie się, że te emocje towarzyszą na przykład pani premier Danii, tak? Wtedy, kiedy <laughs> spotykamy się w takim gronie jak dzisiaj, ale wszyscy mają dokładnie to poczucie, ja mam je aż no tak niezwykle intensywnie, że jeśli jesteśmy w takim momencie historycznym, zwrotnym, gdzie potrzebna jest jedność amerykańsko-europejska, ta natowska czy transatlantycka, i równocześnie ona się trochę trzęsie w posadach z różnych powodów, no to zróbmy wszystko i dzisiaj naprawdę w takim duchu te rozmowy wyglądały, żeby tę jedność w kwestii Ukrainy utrzymać za wszelką cenę. I ta jedność wydaje się rzeczywiście dzisiaj zapewniona. I te daleko idące deklaracje amerykańskie, jeśli chodzi o uczestniczenie Ameryki w gwarancjach bezpieczeństwa i w odbudowie Ukrainy, one dają ostrożne, bo trzeba być zawsze ostrożnym, ale powody do optymizmu.
Dobry wieczór, Przemysław Lis, Polskie Radio. Panie premierze, dwa pytania. Pierwsze to pojawiła się informacja o komórce koordynującej w sztabie Koalicji Chętnych w Paryżu. Czym ta komórka miałaby być, jak miałaby działać? I drugie pytanie, zarówno prezydent Zełenski, jak i prezydent Macron w orędziu noworocznym mówili, że to spotkanie dzisiejsze w Paryżu, które się zakończyło, będzie poświęcone konkretom. Zatem czy te konkrety padły, czy pojawiła się kropka nad i, czy tam dalej są trzy kropki i czas jeszcze będzie na konkretne dogadywanie się w sprawie gwarancji bezpieczeństwa?
W tej sprawie mam wrażenie, powiedziałem wszystko, nawet trochę więcej niż chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o konkretyzowanie gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Nie rozmawialiśmy o organizacji procesu i dalszych kroków. De facto no, Paryż dzisiaj był stolicą tego procesu, więc no, wiadomo, że te zespoły, które koordynują pracę, one są bardzo płynne. Ja wiem, że generalnie nasze media w kraju, ja to rozumiem, nie narzekam, bardzo często ogniskują swoją uwagę na tym, czy jest Polska obecna, czy wszędzie jest obecna, czy w każdym formacie. I no, chcę powiedzieć, tu siedzi z nami pan minister Kupiecki, który od rana do wieczora, 16 godzin na dobę, od wielu tygodni, a w ostatnich dniach to w ogóle było szaleństwo, między innymi praca w Kijowie, jest w każdym zespole doradców do spraw bezpieczeństwa, bo taką funkcję pełnią ci ludzie, którzy pracują na co dzień także nad tym modelem gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Więc my jesteśmy w tym obecni czasami aż za bardzo i aż za dużo, bo to... I będziemy oczywiście także obecni w tych działaniach koordynujących także w przyszłości. To, o czym też wspomniałem i tutaj niezależnie od emocji politycznych wewnątrz kraju, w kwestii bezpieczeństwa będę namawiał także prezydenta, żeby no, wykorzystał jak najlepiej, jak najlepiej potrafi swoje relacje z administracją amerykańską i z prezydentem Trumpem i dlatego też będę proponował, żebyśmy tutaj budowali taką synergię i pełną koordynację. To, co jestem w stanie załatwić dla Polski, dla Ukrainy, dla jej bezpieczeństwa i naszego bezpieczeństwa z Europejczykami, to robię. Mam nadzieję, że te działanie dwutorowe będzie kontynuowane i myślę, że prezydent to dobrze rozumie. Ja na pewno jeszcze mu parę argumentów przedstawię w czasie naszego spotkania. Także nie będę przed Państwem udawał, że właśnie dzisiaj zakończył się ten proces i że pytacie o kropkę nad i. To koleżanka z TVN-u może koleżankę zapytać o kropkę nad i, czy...
Kolega.
Oczywiście nie ma finału, ale tempo jest tej pracy zawrotne, także jeśli chodzi o dopracowanie szczegółów i tak naprawdę intencja, żeby domknąć, ale nie żeby uzyskać pokój, bo jak mówię, do tego potrzebna jest Rosja, ale żeby domknąć te szczegóły, które będą składały się na te zobowiązania i konkretne deklaracje wszystkich państw koalicji chętnych i strony amerykańskiej, wydaje się dość prawdopodobne, tylko nie trzymajcie mnie za słowa, bo nie od nas to zależy. Polska ma tam tylko swój adekwatny udział, ale wiele na to wskazuje, że w styczniu, do końca stycznia to wspólne stanowisko powinno być gotowe.
Kolejne pytanie, proszę.
Karolina Mózgowiec, Polska Agencja Prasowa. Chciałabym dopytać, czy mimo wszystko jakiś dokument dzisiaj został podpisany, jakaś deklaracja w sprawie gwarancji bezpieczeństwa? I druga sprawa, czy kwestie Grenlandii i Wenezueli na ile były poruszane podczas tego spotkania i na ile słowa i czyny ze strony amerykańskiej podważają wiarygodność Stanów Zjednoczonych jako partnera?
Nikt nie chciał psuć nastroju dobrej współpracy w sprawie Ukrainy. W związku z tym nikt, nawet pani premier Danii, w kwestii Grenlandii nie poruszał. No bo dzisiaj tematem była nasza wspólna praca razem z Amerykanami na rzecz gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Przyjęliśmy tą deklarację paryską, która jest potwierdzeniem woli i ja bym nie lekceważył tego, potwierdzeniem woli wspólnej, europejskiej i amerykańskiej, żeby te gwarancje bezpieczeństwa Ukrainie udzielić. Z pełną obecnością adekwatną do potrzeb ze strony i państw europejskich, i amerykańskich w tym procesie. Więc i temu towarzyszą także ustalenia. One mają w tej chwili charakter takich draftów. Ustalenia, jak mają wyglądać konkretne działania i udział w tych działaniach poszczególnych państw. Ale tak jak powiedziałem, te materiały są poufne, bo są ciągle opracowywane, ale pojawiły się wreszcie pierwsze konkretne wersje.
I ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Dzień dobry, kłaniam się, Jan Piotrowski, TVN24. Oddałem tutaj pola koleżankom i kolegom, bo pozwolę sobie zahaczyć o tematy krajowe, panie premierze. Wspomniał pan o spotkaniu z prezydentem. Czy podczas tego spotkania zamierza pan także poruszyć temat chociażby ustawy o statusie osoby najbliższej? Tu wracam do tego, co na ostatnim posiedzeniu rządu miało miejsce, bo wiemy, że ten projekt wyszedł i będzie teraz przechodził całą ścieżkę, a sygnały z pałacu są raczej negatywne wobec tego projektu w takim kształcie. I z drugiej strony też jeszcze jedna kwestia również pojawiła się na tym posiedzeniu rządu, a mianowicie ustawa o Państwowej Inspekcji Pracy. Jakie będą dalsze jej losy?
No tak, czytałem już i legendy, słyszałem też na temat przebiegu Rady Ministrów w sprawie tych specjalnych uprawnień Państwowej Inspekcji Pracy i mojej negatywnej opinii na ten temat i zatrzymania tego procesu. Jeśli chodzi o te kwestie, czyli nie wiem, czy wszyscy Państwo wiedzą w ogóle, o czym rozmawialiśmy wtedy na posiedzeniu rządu, ale no, jednym z pomysłów, jaki pojawił się W Ministerstwie Pracy było wyposażenie Państwowej Inspekcji Pracy w dużo większe kompetencje, tak aby urzędnik państwowy mógł decydować o tym, jaka ma być umowa między pracodawcą a pracobiorcą. No, warun takiej wersji skrajnej, bez pytania o zgodę i akceptację i pracodawcy, i pracobiorcy. Ja uważam, i tu różnię się w poglądach w tej kwestii, że jakby przesadna władza dla urzędników, którzy będą decydowali o tym, jak się kto zatrudnia i znaczy byłaby bardzo destrukcyjna dla bardzo wielu firm i mogłaby także oznaczać utratę pracy dla wielu ludzi. Tak wynika z mojej analizy. I tak, i dlatego no, w sposób bardzo twardy i z uzasadnionymi emocjami o tym mówiłem i tłumaczyłem paniom i panom ministrom, dlaczego widzę ryzyka z tym związane i podjąłem decyzję, żeby nie kontynuować pracy nad tego typu reformą. Także sprawę uważam z mojego punktu widzenia za zamkniętą. Ja nie sądzę, żebym był najlepszym, no, najbardziej przekonującym dla prezydenta Nawrockiego człowiekiem, jeśli chodzi o kwestie wartości i chyba żyjemy w trochę różnych światach, jeśli chodzi o takie kwestie jak na przykład uprawnienia dla... No, mówimy o tej ustawie o statusie osoby najbliższej, a więc także o tych niesformalizowanych parach partnerskich. Nie, nie będę przekonywał pana prezydenta, te sprawy są dość oczywiste. Znaczy albo ma się taki pogląd, albo ma się taki pogląd i ja nie sądzę, żeby moje argumenty przeważyły. Zobaczymy. Ja wiem, jak ja mam się zachować w tej sytuacji, a pan prezydent ma pewnie swoje opinie tutaj. Ja wiem, że w sprawach bezpieczeństwa kraju, biorąc pod uwagę typ kompetencji konstytucyjnych prezydenta, ja tutaj muszę i będę robił wszystko, żeby prezydenta przekonywać do prowadzenia wspólnej polityki i nie przeszkadzania w prowadzeniu polityki na rzecz bezpieczeństwa. I tutaj nie stać nas nawet na najmniejszy margines błędu, bo ryzyko dotyczy bezpieczeństwa państwa polskiego, jego obywateli. I mam taką nadzieję, że szczególnie teraz, tak powiem wprost, będę walił prosto z mostu. Wtedy, kiedy udaje się, a dzisiaj udało się, doprowadzić do takiego obiecującego momentu, gdzie Stany Zjednoczone i Europa oraz inni partnerzy, tacy jak Kanada czy Norwegia czy Turcja, są razem w kwestii ukraińskiej i dużo pracy w to włożyłem ja i mój zespół, no to Choćby z tego tytułu, że Amerykanie też są dumni z tego, co się udało osiągnąć. Nie sądzę, żeby prezydent Nawrocki tutaj szukał dziury w całym. Taką mam nadzieję.
I dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję, panie premierze.
Dziękuję. Razem wracamy, prawda? No, zobaczymy jeszcze.
Wracamy.
To.
<laughs>